Dzisiaj temat, który e, myślę pomoże Ci podchodzić do pracy bardziej spokojnie, e, spowoduje, że będzie Ci się pracować lżej, będziesz bardziej produktywny, efektywny. E, no i myślę, że może się to przyczynić do poprawy w ogóle jakości <laughs> Twojego życia. Jest pewna rzecz, którą jak zrozumiesz i bardzo głęboko ją poczujesz, to ułatwi Ci ona funkcjonowanie w ogóle na tym świecie. No i chodzi o to, że nasze życie jest tylko chwilą. Ale nie chodzi o to, że to życie jest tak krótkie, tak? Jest tylko chwilą, jesteśmy tu, robimy coś tam, coś tam, potem umieramy. Tylko chodzi o to, że realnie <laughs> nasze życie jest chwilą, czyli tak, ja siedzę tutaj w tym momencie i mówię. Jest tylko ta chwila, jest tylko to, co ja mówię, jest tutaj to moje otoczenie i w tej chwili tak wygląda moje życie. Oprócz tego nic nie ma, tak? Bo siedzę i mówię. To, co sprawia, że czas wydaje nam się taki linearny i życie wydaje się jakieś takie bardzo rozbudowane i długie, ma przeszłość, przyszłość i tak dalej, to jest nasz umysł. Bo popatrz, przeszłość to są, to jest wszystko, co zapisaliśmy w naszym mózgu. To są wspomnienia, obrazy, uczucia, które kiedyś czuliśmy, to, co kiedyś tam się wydarzyło, tak? Przyszłość to są nasze jakieś wizje, co będzie, co może być, co prawdopodobnie w większości przypadkach się nie zdarza, jeśli się o coś martwimy. Budujemy tą wizję przyszłości na podstawie <laughs> naszych wspomnień z przeszłości, tak? Na podstawie tego, co już znamy, z tych znanych obrazów też wyobrażamy sobie, jak mogłaby wyglądać ta przyszłość. I to znowu są nasze wizje i projekcje jakieś w naszej głowie obracające się tam jako myśli. Czyli to są tylko myśli. Natomiast nasze życie jest tutaj w tej chwili. No i tak, jeśli siedzisz w pracy i masz na przykład stresującą pracę. Co to znaczy, że masz stresującą pracę? To znaczy, że twoje myśli wypełniają właśnie rzeczy związane z tą pracą. E, bo jeśli skupiłbyś się tylko na tej danej chwili, tak? Na przykład przyszedłeś do pracy, włączasz komputer, tak? A czujesz taki niesamowity stres, bo wczoraj coś się wydarzyło, bo dzisiaj masz tyle do zrobienia, gdzieś tam właśnie w tej przyszłości musisz dogonić jakieś terminy, a jak nie zdążysz, a jak cię zwolnią i tak dalej. Albo myślisz o tym, co zawaliłeś poprzedniego dnia i musisz szybko sprawdzić w komputerze, czy to ktoś naprawił. Całe te myśli, ten chaos myślowy, który realnie nie istnieje, bo przeszłości już nie ma, tak? Przyszłości też jeszcze nie ma. Jest ta chwila. Ty, gdybyś teraz tu stał i nie myślał, widziałbyś tylko komputer, czułbyś, jak naciskasz ten przycisk i po prostu byś siedział, tak? No i jeśli uda ci się, bo to jest bardzo trudne, tak? Nigdy nie wyłączymy swojego myślenia i to jest cecha ludzka i no, mnisi z klasztorów może gdzieś tam y, są w stanie osiągnąć taki rezultat, ale jeśli będziesz miał chociaż to zrozumienie, tak, że te myśli o przyszłości są iluzją, to może się nigdy nie wydarzyć. To jest, no, to jest bez sensu, tak, żeby martwić się czymś w przyszłości, jeśli teraz jest tylko ta chwila. No i do czego zmierzam? Aha, co jeszcze ważne jest, ta przeszłość też właśnie y, mamy jakieś wspomnienie, że to zadanie, które akurat teraz mamy wykonać, że robiliśmy już to kiedyś i nam nie poszło i na pewno tym razem będzie tak samo beznadziejnie, bo wtedy się nie udało i tak dalej, i tak dalej. To też jest jakby kłamstwo, bo to już było, tak? Gdzieś zostało w naszych myślach. Teraz siadasz na nowo do tego zadania i jeśli skupisz się na tej chwili i odgonisz od siebie te myśli o tym, co było kiedyś, albo co myślisz, że będzie, to wprowadzasz się w stan super koncentracji. Przestajesz odczuwać stres. Jesteś w stanie skupić się dużo bardziej. Stajesz się mega po prostu efektywny, bo skupiasz się tylko na tym zadaniu. I zobacz, ile korzyści jest z tego, że zrozumiesz, że życie jest tą chwilą i na ten moment możesz zrobić tylko to, tylko tą rzecz. Nic innego nie możesz zrobić, więc całe myślenie o tym, co będzie, co było, cały stres, przejmowanie się w tej chwili no nie ma żadnego sensu, tylko przeszkadza ci w wykonywaniu twoich zadań. Więc jeśli potraktujesz życie jako chwilę, siadając do kolejnych zadań, to popatrz, jaki ty będziesz efektywny. Nic nie zakłóci twoich myśli, będziesz miał czysty umysł i będziesz wykonywał te zadania jedno po drugim, jedno po drugim, tak? Jeśli gdzieś w przyszłości, czego nikt nigdy nie wie, e, okaże się, że coś zawalisz, jakiś termin, przyjdzie do ciebie szef e, i powie, dlaczego ty to zawaliłeś, tak? To będzie wtedy ta chwila. To będzie wtedy dopiero twoje życie i wtedy możesz zareagować na to, co on do ciebie mówi. Może to będzie nieprzyjemna chwila, może poczujesz się źle na chwilę i yy, No, na pewno nie będzie to przyjemne doświadczenie, jeśli coś zawalisz i ktoś cię zacznie krytykować. Ale to też zajmie chwilę w twoim życiu. I jeśli mm, też wtedy skupisz się na chwili i będziesz wiedział, jak już ten szef pójdzie, tak? Nie oddasz się tej tonie bezsensownych myśli o tym, co on powiedział, bo to już było kiedyś. No może wyciągniesz wnioski na przyszłość i, i zepniesz się i uda ci się zrobić to zadanie kiedyś lepiej. Nie wiadomo. Ale myślenie, całe rozważanie o tym, co kiedyś było, coś, kto nam powiedział co, i trzymanie tego w sobie przez tyle czasu, no nie ma najmniejszego sensu, bo tak jak mówię, życie jest tą chwilą małą, tak? Także jeszcze raz podkreślam, że w tej danej chwili jesteśmy najbardziej efektywni, skuteczni, skupieni i działa nam się super, super z lekkością, dopóki nie dopuścimy do naszej głowy lawiny, tony myśli zupełnie niepotrzebnych i nieadekwatnych do naszego życia, czyli do tej chwili. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę daj łapkę w górę lub subskrybuj kanał, może komuś też się spodoba. Dzięki.